Co oni śpiewają? Mini lekcje języka angielskiego w Radiu Opole.
Kolejna piosenka przed nami. Dzisiaj Marek Tkaczyk, który, przypomnę, prowadzi szkoły językowe w Polsce i Wielkiej Brytanii. Przygotował dla nas i małą powtórkę, i kolejną ciekawą piosenkę, która pomoże w nauce języka angielskiego, mamy nadzieję.
Dzień dobry. Dokładnie. Ci, którzy nas słyszą nie pierwszy raz, wiedzą, że zawsze sobie robimy małe powtórki. W zeszłym tygodniu mieliśmy piosenkę Rihanny i Paula McCartneya, przepraszam, 4-5 Seconds. I tam chodziło o to, że czekam cały czas do tego weekendu, żeby się wyluzować. Ale tam było fajne wyrażenie, Kasiu, nie wiem, czy pamiętasz, które na polski można przetłumaczyć jako, że moja uprzejmość często jest odbierana jako moja słabość.
Jeśli dobrze pamiętam, all of my kindness is taken for a weakness.
Fantastycznie, super. I to pamiętajcie, to jest taka dosyć, chyba najbardziej taka użyteczna fraza z tej piosenki. Dzisiaj sobie troszeczkę zmienimy temat i pamiętajcie o tym, że to jest też zadanie dla was, żeby spróbować odgadnąć piosenkę, o której mówimy, z tego, jak opowiadamy o treści oraz z tego, jakie wyrażenia się w niej pojawiają. I tutaj mamy fajną sytuację, jak mężczyzna generalnie chce wyrazić swój podziw dla kobiety, która jest dla niego wszystkim. I wyraża to w ciekawy sposób, moim zdaniem taki na granicy, na krawędzi, bo określa ją jako swoją cheerleaderkę. Gdzie to z jednej strony może być pozytywnie odbierane, że rozwesela mnie, powoduje, że zawsze jestem wesoły i w dobrym nastroju. No ale z drugiej strony ta cheerleaderka nie każdemu się tak do końca w ten pozytywny sposób kojarzy, prawda?
Dobrze? Tak, no bo piosenka jest troszeczkę stereotypowa.
Tak, no właśnie. To trzeba sobie posłuchać, tekst prześledzić, żeby zorientować się, o co nam chodzi. I teraz tak, wyrażenie takie, że ktoś spełnia moje życzenia. Grant a wish, to spełniać to życzenie, jak ten dżin w lampie, like a genie in a bottle. I to się pojawia w piosence. She grants my wishes like a genie in a bottle. Okay.
Okej.
Dosyć fajne wyrażenie, które, tak jak mówię, wybieramy takie, które będą dla was użyteczne również w codziennym języku. Też bardzo fajna rzecz, którą można powiedzieć o osobie, która jest blisko nas zawsze. She's always right there when I need her. Czyli zawsze jest przy mnie, kiedy jej potrzebuję. She's always right there when I need her. I co się dzieje, jak jej tam nie ma? Jak się czuje ten mężczyzna? I'm empty when you're gone. Czyli jestem totalnie pusty, jak cię nie ma. I'm empty when you're gone.
Uzależnił się widocznie.
Dokładnie. I ostatnia rzecz, ta, która się właśnie pojawia w refrenie, już się pewnie domyślicie, jaka to piosenka. I think I found myself a cheerleader, czyli myślę, że znalazłem sobie moją własną cheerleaderkę. I think I found myself a cheerleader.
Stereotypowa piosenka. <laughs>
No i tak jak zawsze i dla was słuchających audycji i dla Kasi powtórka ma. Zobaczymy, co pamiętamy.
She grants my, czyli spełniać życzenia, wishes, dajemy liczbę mnogą, like a in a bottle.
Wish. Wishes. Wishes. Gin.
Genie.
Genie.
Genie, like a genie in a bottle.
Genie in. Okay.
She grants my wishes like a genie in a bottle. Okay. Zawsze jest tam, zawsze jest przy mnie, kiedy jej potrzebuję. She's always right when I need her.
There. Need.
She's always right there when I need her. Fantastycznie. No i co się dzieje, jak ona znika? I am when you're gone.
Empty.
Empty. I'm empty when you're gone. Okay? No i to zdanie podsumowujące całą treść piosenki. I think I found myself a cheerleader.
Cheerleader.
Fantastycznie, Kasiu. Piosenka Cheerleader, wykonawca Omi, zdaje się, bo to nie jest brytyjska, nie jest angielska nazwa.
Cała rozmowa na radio.opole.pl.